When you return, go to the sea. Come down, you were never alone. Come down, embrace what you inside.
Witajcie, ja jestem Fikus, a to gra Papo and Yo. Skończyliśmy na, pokonia, na pokonaniu naszego, e, można by powiedzieć, że przyjaciela, który łyknął sobie żabkę, która go zatruła. E, więc za bardzo nie wiem, gdzie iść dalej, ale coś pokombinujemy. Hmm. Dobra. Chciałem przy okazji yy, yy, nawinąć wam temat. Otóż można by powiedzieć, że dołączyłem yy, do pewnych osób. Jedna osoba z nich nazywa vlo- nagrywa vlogi. Ogólnie obie nagrywają vlogi yy, i let's playe. Yy, Friendzonowo się nazywa. Co do strony właśnie, jestem na ich stronie, odnośnik macie w informacjach o mnie. Dobra. I będzie właśnie spotkanie w Warszawie właśnie młodych takich zagrajmerów, vlogerów, więc jeżeli chcecie, wpadajcie, piszcie do mnie na priv. Jeżeli chcecie uczestniczyć w spotkaniu, nieważne czy tam masz, nie wiem, pięciu widzów, dwudziestu, wpadaj po prostu, wpadaj. Będzie grill, wszystko, kiełbaski, co tam lubicie. Cholera, co by tu dalej zrobić? Tutaj, nie, może tutaj, bo się pojawiło taka, takie zapytanie. Nie wiem, czy tego nie było przedtem. Dobra, było. Zjechaliśmy trochę. O, tutaj trzeba było wejść.
Znowu jakaś retrospekcja z życia naszego bohatera. To znowu biegnie tą samą ulicą, ale znowu za tym samym samochodem chyba. Ale mamy teraz pokazane więcej, te wszystkie budynki. Tam stoi pewien mężczyzna. Taki klimat detektywistyczny Max Payne. Jak cholera. A, ten mężczyzna to jego ojciec. No tak. Ja myślałem, że to będzie jakiś żula, to koleś w garnitur zabił kogoś? O, fabuła coraz bardziej się plącze. Nie martw się, Kiko, ochronię cię. Fabuła coraz bardziej, jak widzicie, nam się e, tak bardziej zakręca w różne ścieżki.
Tamaemu tofaha pao papo.
Więc
Sa mue?
uważajcie, uważajcie.
Leona fasolaraya.
Nie możesz się kontrolować.
Ashetano.
Ale to jest klątwa.
Asu omo?
Klątwa? Jaka?
Asevo fasora suo papo.
Ue? Sa ue onai sedana.
Amaye eta o chaman. Lea e te darahu.
Żeby ona mówi, że jedynie ty możesz tą odczarować tą klątwę i idź do szamana i w ogóle.
Sosan.
O. Ode mnie też kobiety uciekają, nie martw się, Kiko. Nasz bohater zgubił wierzchnie odzienie. Walco, o cholera, włączył się, włączył się. <laughs> Yeah. No chodź na plery. Save and checkpoint. Kolejny podrozdział. No dobra, idzie nasz stworek, idzie... O cholera, będziemy mieli zabawę. O, jaka ładna tęcza. Cholera. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurde. Z dziewięć tych kół. Dobra, skoczmy mu na brzuszek. Tylko trochę dziwne, co on staremu na brzuch skakał. Ja zazwyczaj staremu kasę z portfela wyciągałem, jak spał. Ale cicho. Nikt nic nie wie.
Mm. W cholerę, no to... Eee! Dobra. O, znowu zabawa z tymi orzechami. Zostaw mnie w spokoju. O, jaka kałuża fajna. Umyję się. Dobra, postawmy mu tu orzeszka. No kurde, miałeś stanąć tu, kasztanie. Zostaw orzeszka. No. Dobra, mamy schody do pierwszej, pierwszej, e, pierwszego klucza do naszej zębatki. What the fuck. No super, najpierw chodzące budynki, teraz latające. Znowu jakaś zabawa z y, przenoszeniem budynków. Ale cóż poradzić. Dobra, to by trzeba było pociągnąć. Wow! Jej. Przestra- Jak można się przestraszyć w, w takiej grze, no? Dobra, kolejny budynek lata. Już nie używam nawet tych pudeł, chyba że się zgubię tak totalnie. Chociaż zazwyczaj one wskazują to, to co już zrobiłem, więc nie wiem, jaki jest tego sens. Ojej, muzyczka jaka. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, mamy trzy budynki ustawione i co dalej? Gdzie? A, do tej.
Chaman tasede de dola. Tasao papo daiki.
E, szaman jest z tej strony, przywołuj tu potwora. No, to ma być taki most z budynków? Chyba tak. Dobra, polećmy sobie tutaj. Łe, kolejny lata. A tutaj wskoczyć już nie możemy zbytnio. Chwileczkę, chwileczkę, moment, Stefan, czekaj. Eee, chyba nie uśnie. Chyba że jak zje wszystkie orzechy. Chociaż, chociaż, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zróbmy jeszcze raz. A, to to można przesuwać.
No dobra, i co dalej z tym? Bo ja nie wiem. Chyba że... No, tam mamy doskoczyć. No chyba, chyba dobrze myślałem. Poleci? Poleci. O, piłka. Fajny taki element zabawy dziecka właśnie w takich slumsach. Taka typowa zniszczona, zniszczona totalnie przez biedny los życie. Centralnie dopasowana ścieżka dźwiękowa naprawdę powala. Może niektórym się nie podobać, ale o, aczkolwiek mi się bardzo podoba. Całkiem pasuje do takich reali. Dobra, na pałę polećmy tutaj. Wow. Trochę jak w moich dziwnych snach. Minecraft parkour. Eee, o cholera. No, mm. Czemu ten głupi robocik nie ma większego bosta? Przydałby się bardzo. A, jeszcze tego budyneczku nie zahacz... Kurde. Nie zahaczyliśmy. Wow, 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 co się dzieje? Słyszę muzykę. Wow. To już chyba spory mościk nam powstał. Chociaż nie wiem, czy to ma być most. Dobra, jak mamy taką chwilę, że możemy... Cholera! Że możemy... Tak możecie posłuchać mojego prucia, więc... W najbliższych dniach chciałbym zrobić przegląd yy, strzelanin i gier takich yy, na chmurze, tak zwanych właśnie jak Battlefield Heroes Offensive Combat. Taki mały przegląd, taki totalnie. Kto będzie zainteresowany, to będzie. Jak ja tu przedtem doskoczyłem? Nie wiem, coś się przesunęło. Jak ktoś będzie... Z... Dokończę. Jak ktoś będzie zainteresowany, to po prostu obejrzy, kto nie, to nie. Ale naprawdę polecam, bo mogą być ciekawe gry yy, robione na chmurze, bez, czyli bez ściągania i w ogóle. Yy, what the fuck? Chwileczkę. What? Nie mogę nad tym zapanować.
Dobra, spróbujmy teraz. Eee, dokończę. Ciekawe gry na chmurze. Em, właśnie bez ściągania i w ogóle, które mogą po prostu się spodobać ludziom, które nie są pay for... O, bo w Pay for Win. Eee, można naprawdę, naprawdę się pobawić bez żadnego płacenia po prostu ludziom, którzy po prostu zarabiają na naszej głupocie. Jeju. Może ja spróbuję się dostać po prostu tam. Bo jak na razie po tej stronie nie radzę sobie. Chociaż nie wiem, czy nie jest za mało jeszcze tych budynków. A już kumam. Trzeba chyba, tak chyba trzeba tutaj więcej tych budynków dociągnąć. Ale w cholerę jak? A, man. No skacz co, się nie połamiesz. Da się to jeszcze dociągnąć jakoś? Ten most chyba ma dotrzeć aż tam. Więc nie mam co z nim kombinować, tylko po prostu kombinować, jak dotrzeć tutaj. God damn. Hmm. Może użyjmy pudła, żeby nie zatruwać. Dobra, no są latające budynki. No tak. Zrozumiałem, tylko są budynki, które można, które latają i w ogóle. I szczególe, ale dalej nie kminie. No piszę, żeby nie zostawiać potwora za sobą. No to przecież go, kurde, nie zostawię, nie? A zróbmy taki myk. <laughs> Wow!
<laughs> Wow. Wow. Nie patrzę, co robię. Spróbujmy jeszcze raz. O! Jestem uparty, wiem. Ale się udało. O nie, pada. Można po tym wejść? Chyba nie można. Jest. Jest, po prostu jest. Dobra, tu jest kolejny budyneczek. Czasem warto tak pobłądzić, żeby znaleźć w końcu rozwiązanie. Dobra, ile mamy tych budynków? A cholera, jak tam dotrę? O. God damn. Mm. Wow, wow, wow. Muszę rozkminić, jak wejść tutaj. Hmm. Kombinujmy jeszcze z budynkami. O! Wow. Jestem po prostu durny. No spoko, spoko, ale jak tam wejdę do cholery? Dobra. Próbujmy. Otóż zrobić... O, to tak. No i się udało. Myk, myk, myk. Wii. No i się wyprostował. No i tak w kółko. A ten się bawi w dobre. Żre tylko i żre. Wow. Ciekawe, czy teraz doskoczy tam, gdzie mam zamiar. Pomyślmy. A otóż to. To myk jeden. I myk drugi. Wow. No dobra. Piszę nie pod... A, jeszcze dwa budynki.
Ale dobra, piszę nie pozostaw potwora za sobą, ale tak teraz rozkminiam, bo tak w dobre się bawimy, ustawiamy sobie budyneczki, ale no dobra, ale jak ja mam go nie zostawiać? To mnie ciekawi. Cholera. I tak Afganistan to zniszczy. Ech. Jeszcze jakiś budynek został? No raczej nie. Wow. No dobra. Mamy most do nieba. No dobra. A już chyba kumam. On ma się położyć po prostu spać. Wow, zablokowałem się. Wow, wow, wow. To zarzućmy mu tu żarcie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, ej, ej. Roman. Zadziała? Zadziała. Wow. <laughs> Nie mogę nad tym zapanować. To się dziwnie gibie. No nie, bez przesady. Nie, nie, nie. Dobra, zostawmy. Może doskoczymy, może. Śpi, śpi. To chyba będzie może nawet lepiej.
Dobra. Mission accomplished. Wow, what the fuck. Więc... E, spójrz górę, nie widzisz niczego specjalnego. E, który jest dobry? Dalej nie kumam. No w górze, no w górze jest klucz. Cholera. Chyba będziemy mieli trochę zabawy tu na dole. Wow. What the... Jakiś fight będzie? Eee! Tak, ten. Nie, nie, nie! Uratował go? Jeszcze raz. A, bo to mi wskazało na samym początku chyba ten klucz. Widzicie? Środkowy. Dobra, to chyba będzie ten. Błagam, błagam, to ten. O! Cholera, jak się wystraszyłem. Dobra, znowu środkowy. Teraz trzeba uważnie patrzeć na niego. Ten. Ten, ten, proszę, ten. O! Dobra, prawy. I znów na prawo? Tak, no. A ma się ten e, refleks i inteligencję wrodzoną. My. Podoba mi się właśnie te takie jakby e, no, mm, sekwencje, gdzie są takie światy właśnie, takie jakby pustki w wyobraźni, takie, nie wiem, ciężko mi to opisać, takie pustki totalne. Eee, śpi. Cholera, chyba czegoś nie zrobiliśmy. Tu byliśmy. A? Znalazłem chyba.
O, jaki wąż. Lalka. No cholera, lalka i co? No lalka.
Lula!
Je, po co ja ją wołam? Goń mnie, goń mnie, goń mnie, goń mnie, goń mnie. Nadal nic nie wiem. Spróbujmy teraz coś zdziałać. A, to o to chodziło. To, to kółeczko, na którym stałem, to taki jakby zameczek. Dobra, co się stanie? Wow. Jaki dziki zachód. Save and checkpoint. Wow. Eee, czy oni nie spadną? No tu troszeczkę będzie zabawy. Więc wiecie co, może zakończę to, bo trochę przydługo już będzie, więc ja jestem Fikus, a to gra Papo and Yo. To jest nasz różowy potworek. Gdyby jakoś bardziej był zainteresowany, to by się z wami pożegnał, ale chyba... No chyba głodny jest, nie? Więc ja się z wami pożegnam. E, dzięki za uwagę. Odwiedźcie kanały, które mam w opisie filmiku. E, naprawdę warto, polecam wam, polecam. E, jeszcze jedna sprawa, jakbyście zauważyli, w, e, w, zazwyczaj co tydzień jest, będzie raczej zazwyczaj co tydzień będą fi-, kwiatowe raczej e, informacje, czyli wydarzenia z tygodnia i w ogóle, i w ogóle. No, więc mówię, jeżeli chcecie jakiś taki montaż z różnych gier i w ogóle, to piszcie oczywiście i w ogóle. Jestem też otwarty na inne kanały, na łączenie się z innymi kanałami. Ktoś chce, żebym go zareklamował, prawda, ja nie jestem sławny, ale zawsze, jeżeli komuś się nie spodoba mój kanał, to może też wejść na czyjś kanał, komuś przynajmniej pomogę. No, dzięki za uwagę, na razie.